Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku gier z mojego dzieciństwa. No i dzisiaj chciałbym przedstawić prostą minigierkę świąteczną, specjalnie na klimaty świąteczne. Gra nazywa się Mandy Christmas Adventure. No i o co w tej grze tak naprawdę polega? Jest taka postać, Mandy. I ona praktycznie musi zrobić prezent na święta. No i tak właśnie na tym polega cała fabuła tej gry. Na zrobienie prezentu. Zabawne, bo jak w to grałem, nie wiedziałem zbytnio, o co chodzi i nie wiedziałem, że w ogóle angielska wersja też jest. No bo kurde, czemu by nie? W końcu jak ja kurde ze znanego mi źródła, czyli z płyty, mogłem mieć wersję w jakimś tam języku przeze mnie nieznanym. No i cóż, gubiłem się, nie wiedziałem, o co chodzi tak naprawdę, ale wykorzystywałem tą grę też do innych celów, oprócz grania. A mianowicie też do wspaniałej muzyczki, która w tle leci. Nie ukrywając szczerze, bardzo mi się ta muzyczka spodobała i przyjemnie się ją słucha nawet i dziś. No a skoro już mówimy o oprawie dźwiękowej, no to cóż, chyba się wypowiedziałem na ten temat. Jeśli chodzi o grafikę, no to jest dość przeciętna. Postacie wyglądają, jakby były narysowane zresztą tak jak cała mapa tej gry. No i generalnie wszystko takie jakieś rysunkowe jest. W ogóle wygląda to tak, jakby było wszystko robione w Paincie, a czcionka jakaś taka jest, no, że tak powiem, lipna. No niestety mi się nie za bardzo ta czcionka podoba. Mogłaby być lepsza, no ale to pewnie klimaty tej gry.
No i co? W tych czasach, kiedy zainstalowałem tą grę, też nie wiedziałem, o co chodzi, tak jak zresztą tutaj na ekranie jest pokazane. Aczkolwiek podczas nagrania udało mi się w końcu tę grę przejść. Z tym, że nie pokażę tego zbytnio. I na pewno jeszcze raz jakbym włączył tą grę, to już bym na pewno na stówę przeszedł. Ponieważ już wiem, o co chodzi i wiem nawet, jakie jest zakończenie. <clears throat> Ale nie będę spoilerował. Link oczywiście do tej gry znajdziemy w opisie, a chciałbym, żebyście sami przeszli tą grę i pochwalili się w komentarzach o swoich przeżyciach, o swoich... Kurde, zapomniałem znowu tekstu. <clears throat> Nieważne. Co by jeszcze powiedzieć na temat tej gry? Na pewno polecam tą grę wszystkim, którzy lubią takie minigierki. No i oczywiście na święta, ponieważ to jest klimat świąteczny. Specjalnie na święta. No a że wprowadziłem content świąteczny do swojego kanału, więc postanowiłem właśnie tą grę nagrać. Nie spodziewajcie się jednak gameplaya z tej gry, czy jakiegoś let's playa, zagrajmy w, ponieważ ta gra tak naprawdę jest bez sensu i w ogóle kto by chciał ją oglądać. Tak naprawdę to jest minigierka i no cóż, przejdźmy teraz do jednej z opcji, która jest w zasadzie dość ciekawa i szczerze bardzo przydatna, jeśli chodzi o tą grę. A mianowicie chodzi mi o opcję składania życzeń, a konkretniej o wysłanie tej gry razem z pozdrowieniami i życzeniami świątecznymi, tak jak to można zaprezentować. Nie wiem, w jaki sposób to działa, szczerze, bo nie wiem, ale wiem, że możesz wysłać tą grę właśnie poprzez tą opcję. Opcja ta tworzy własną instalację, oczywiście w języku gry, że tak powiem.
Czyli w wybranym przez nas języku. A wchodzimy w Christmas Greetings. Tutaj mamy różne opisy. No i cóż, no. Piszemy najpierw, do kogo chcemy wysłać oraz treść naszych życzeń, pozdrowień, a potem od kogo. I tak naprawdę <clears throat> tworzy nam się pliczek w konsoli, a całość prezentuje się tak, jak to jest przedstawione. I piszę greetings saved. Można też zerknąć na wysłane oraz złożone. No i tak zakończyliśmy ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobał, bo no, długo się nad nim zastanawiałem. A ja się już żegnam. Jeśli się podobało, wstawcie lajka. Jeśli nie, możecie spadać, zostawiając serdeczną łapkę w dół. No i nie zapomnijcie o subie, by być na bieżąco z nowymi filmami. Na razie.